Jak pewnie wiecie, istnieje wiele różnych rodzajów formatów plików. Formaty te są rozpoznawane przez nasze komputery lub inne urządzenia elektroniczne, głównie na podstawie końcówki nazwy pliku, czyli tak zwanego rozszerzenia. Głównym zadaniem rozszerzenia jest informowanie, z jakiego typu plikiem mamy aktualnie do czynienia. Chodzi o to, czy jest to plik archiwum albo jakaś grafika, tekst lub arkusz kalkulacyjny. Obecnie formatów jest wiele. Stacja Pro Senior J@nek radzi. Pliki utworzone w edytorze tekstu Word będą miały rozszerzenie DOC lub DOCX. Czasami rozszerzenie jest dla nas niewidoczne, ponieważ nasz system je ukrył. Można to zmienić w ustawieniach. Pokażę Wam, jak to należy zrobić. Klikam dowolny folder zawierający kilka plików. Pliki dźwiękowe, pliki graficzne, zdjęcia. Tu jest plik Worda. Pliki te są tylko podpisane nazwą, natomiast nie zawierają rozszerzenia. Żeby to zmienić, sięgamy u góry ekranu, klikamy widok i po prawej stronie zaznaczamy rozszerzenia nazw plików. Po zaznaczeniu rozszerzenia nazw plików widzimy, że oprócz nazwy pliku pojawiło się rozszerzenie informujące nas, jakiego rodzaju to jest plik. Pliki dźwiękowe widzimy, że są w formacie MP3, plik graficzny PNG, tutaj następne zdjęcie JPG, plik wideo jest MKV i to wszystko. Możemy z powrotem tą czynność cofnąć. Mamy wtedy tylko nazwy plików. Jeśli klikniemy rozszerzenia, to mamy nazwy i rozszerzenia. Powinniśmy wiedzieć, że nie można wysyłać dowolnych plików jak popadnie, ponieważ adresat może nie być w stanie ich poprawnie otworzyć. Nie każdy bowiem komputer obsługuje dowolny typ plików. To, jakie pliki zostaną obsłużone przez komputer, zależy od tego, jaki posiada on system operacyjny oraz jakie ma zainstalowane oprogramowanie.
Bez odpowiedniego oprogramowania nie będziemy w stanie poprawnie otworzyć zapisanych dokumentów. I nie chodzi o to, że na przykład Microsoft Word nie otworzy pliku zapisanego na przykład w LibreOffice albo OpenOffice z rozszerzeniem typowym dla Word. Jeśli nawet plik da się otworzyć, to nie będzie on wyglądał tak samo. Jakie pliki należy wysyłać? Na pewno warto się zastanowić, do kogo chcemy wysłać plik oraz jaką on posiada zawartość. Pamiętajmy, że wysyłając swoje dokumenty w DOC nie mamy pewności, czy odbiorcy poprawnie wyświetlą się elementy graficzne, czcionka, zdjęcie i tym podobne. Dużo zależy bowiem od wersji programu Word, której on używa. A jeśli odbiorca korzysta z innego programu do otwierania, np. OpenOffice lub LibreOffice, to nawet najbardziej dopracowany i kreatywny dokument może wyglądać po prostu źle i nieczytelnie. Jeśli wysyłamy na przykład nasze CV lub ofertę do klienta, to dobrze byłoby, gdyby zapisana ona była w formacie PDF. Taki plik jest wtedy bardziej reprezentatywny. Pliki PDF są lepiej skalowane i mogą zawierać dużo ciekawych elementów. Dodatkowo w przeciwieństwie do innych dokumentów biurowych trudniej się je edytuje i unikamy problemu z brakującymi czcionkami. Pliki PDF to dokumenty, w których nie można dokonywać zmian. Można je tylko przeglądać. W tej postaci są często zapisane formularze do ściągnięcia ze strony urzędu, oficjalne dokumenty, instrukcje oraz książki w formie elektronicznej. Korzysta się z nich, kiedy trzeba upublicznić jakiś tekst i zabezpieczyć go przed zmianami. Swoje oferty, życiorysy oraz listy motywacyjne wysyłajmy jako PDF, aby mieć pewność, że układ tekstu nie ulegnie zmianie podczas otwierania ich na innym komputerze. Nie będziemy się więc musieli martwić tym, że w naszym dokumencie ktoś dopisze lub usunie jakieś informacje celowo lub przypadkiem. Format PDF daje nam niemal stuprocentową pewność, że nasza oferta lub CV wyświetli się na każdym urządzeniu w takiej formie, w jakiej je przygotowaliśmy. Jeśli dokumenty te wyślemy w innym formacie, np. w DOC, to na innym komputerze może się zmienić formatowanie dokumentu i na przykład jednostronicowy dokument zmieni się w dwustronicowy. Pliki, które nie ulegają zniekształceniu otwierane w różnych programach, to PDF, JPG, PNG.
W praktyce więc to, jak się one otworzą, zależy tylko od ich zawartości. Uniwersalny format PDF, po angielsku Portable Document Format, to format plików służący do prezentacji, przenoszenia i drukowania treści tekstowo-graficznych. Jest formatem pliku opracowanym w sposób umożliwiający zachowanie krojów czcionek, obrazków, grafiki i formatowania cechujących oryginalny dokument. Pokażemy Wam, jak można zapisać dokument tekstowy zawierający również elementy grafiki, może zawierać taki dokument, do formatu PDF. W tym celu klikamy w lewym górnym rogu przycisk pakietu Office, najeżdżamy kursorem myszy na ikonę Zapisz jako i wybieramy PDF. Klikamy PDF. W oknie wybieramy właściwy folder, w którym chcemy zapisać ten dokument oraz nazwę pliku. Moja nazwa to jest formaty plików, ponieważ dotyczy on naszej audycji. I klikamy Publikuj. Obserwujemy, co się dzieje. Dokument został otwarty w oknie przeglądarki. Dodane zostało okno i mamy ten dokument w formacie PDF. To jest ten sam dokument, który przed chwilą miałem otwarty w Wordzie, z tym, że tutaj nie można go edytować. Możemy klikać, ale poprawić już tutaj nie możemy nic zrobić. Sprawdzimy jeszcze ten folder, w którym go zapisałem. To jest ten folder, który pokazywałem na wstępie. Tutaj mamy pliki dźwiękowe, pliki graficzne i plik Worda, formaty plików, tak ten dokument się nazywał. I drugi też tak samo się nazywa, formaty plików, z tym, że ten jest w formacie PDF, natomiast poprzedni to był DOCX. Możemy to sprawdzić jeszcze, klikając jeszcze raz tutaj u góry widok, rozszerzenia plików I w tej chwili już są dodane rozszerzenia. Pierwszy dokument tekstowy to był w formacie DOCX, natomiast ten drugi to jest w formacie PDF. Możemy kliknąć ten pierwszy Worda. Widzimy tu kursorem, możemy się zatrzymać w dowolnym miejscu. Możemy wykasować, coś dodać. Natomiast wracając do naszego folderu, klikamy jeszcze raz ten sam dokument, formaty plików w PDF-ie. Tu niestety nie możemy już nic zmienić. Możemy zaznaczyć, przeglądać, natomiast nie możemy go edytować. Stacja Pro Senior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie. Jesteśmy na YouTube i Spotify. Włącz się, słuchaj, oglądaj, twórz z nami społeczność.